Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić sukienkę. Potrzebna będzie nam gruba wstążka oraz kawałek cienkiej. Na początku bierzemy, wycinamy grubą wstążkę i musimy sprawdzić pomiar. Bierzemy, owijamy swojego pet shopa. Tak. Może jeszcze kawałek, zależy. Możemy dłuższą lub krótką. Już owiniemy, bierzemy krótką i wiążemy. I gdy już zwiążemy, akurat się nic nie musimy martwić. I tak pochodzi nasza.